Majówka za nami. Zobaczmy, czym żył Grudziądz przez ostatnie 2 tygodnie. W ostatnim czasie miasto pozyskało ponad 40 milionów złotych. Zobaczmy, jakie inwestycje zostaną dofinansowane.
Po wielu, wielu miesiącach zabiegów Pomorska Specjalna Strefa Ekonomiczna zakupiła tereny przy naszym węźle autostradowym. To jest tam, gdzie niedawno miasto zbudowało układ drogowy, też współfinansowany ze środków rządowych, ale dzięki tej inwestycji właśnie teraz strefa zakupiła ten teren od KOWR-u za ponad 11 milionów złotych i, co jest też bardzo ważne, będzie na tym terenie inwestować. Nie będzie tego terenu sprzedawać, nie będzie poszukiwać inwestora, który by samodzielnie budował halę produkcyjną czy magazynową, tylko po raz pierwszy właściwie w Grudziądzu, tak można powiedzieć, będzie to tylko i wyłącznie inwestycja właśnie Pomorskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, która oczywiście będzie poszukiwała dzierżawców na tę halę produkcyjną składowe. Każda tego typu inwestycja no, przysparza właśnie środki w postaci wpływów z podatku od nieruchomości.
Cała inwestycja jest podzielona na pewne etapy. W tym roku mamy do wydania ponad 1 500 000 złotych, czyli tutaj wiąże się z tym opłata za wykonanie projektu budowlanego. No i chcielibyśmy, jeżeli już zostanie rozstrzygnięty przetarg na wykonywanie robót, aby rozpoczęły się prace ziemne właśnie już na tej działce. Firma projektująca ten obiekt no, cały czas współpracuje z nami, jeśli chodzi o dopięcie szczegółów wyglądu i funkcjonalności tego obiektu. Obiekt, w którym w tej chwili się znajdujemy, no, nie spełnia wymogów BHP, które powinniśmy spełniać, czyli są za wąskie bramy, nie ma dosyć miejsca między samochodami i tego tutaj nie jesteśmy w stanie zmienić. Są to ograniczenia, jakie ma ten obiekt wybudowany w latach 20. zeszłego stulecia. Chcielibyśmy, tak jak przewiduje to właśnie ten program modernizacji służb mundurowych, zakończyć tę inwestycję w 2025 roku i do tego zmierzamy.
W ubiegłym tygodniu podpisałem z panem wojewodą trzy umowy na dofinansowanie jeszcze w ramach środków związanych ze zwalczaniem pandemii COVID-19. Trzy umowy na zadania inwestycyjne, z czego dwie dotyczą zakupu aparatury i sprzętu medycznego. Jedna umowa dotyczy modernizacji instalacji tlenowej i miejsc do pobytu pacjentów izolowanych w oddziale chirurgii dziecięcej naszego szpitala. Łączna kwota przyznanych dotacji to jest 4 813 800 zł, z czego 3 400 000 dotyczą tej inwestycji w infrastrukturze szpitalnej, czyli w infrastrukturze oddziału chirurgii dziecięcej. Ponad 1 400 000 to jest zakup dwóch jednostek aparatury medycznej dla oddziału kardiochirurgii. Jest to aparat ECMO i pompa do krążenia pozaustrojowego.
Święto flagi, półmaraton i piknik patriotyczny. Sprawdźmy, jak grudziądzanie spędzali majówkę.
Jeszcze Polska nie zginęła!
Po 2 latach wracamy do tego symbolicznego przemarszu, do tej takiej miłej jednak, miłego święta, święta flagi Rzeczpospolitej Polskiej.
Jedno z najmłodszych świąt, bo od 2004 roku zostało uchwalone i trwa przez ten okres czasu. Jedno z najmłodszych, ale jedno również, tak pani powiedziała na początku, z ważniejszych. Chodzi o korzenie, chodzi o przynależność, chodzi o te dwa najważniejsze kolory poza godłem w historii Polski.
Wszyscy o tej fladze pamiętamy. Ta flaga szła z nami przez wieki, z naszymi przodkami, którzy oddawali największą cenę, cenę swojego życia za wolną Polskę.
Bardzo się cieszę, że tak licznie dzisiaj możemy świętować umiłowanie naszej ojczyzny i to, że możemy być dumni, że jesteśmy Polakami, że możemy żyć w wolnej, niepodległej Polsce.
Trasa jest po raz pierwszy zupełnie zmieniona, ta część biegnąca po ulicach Grudziądza. Związane jest to z remontem ulicy Toruńskiej, którą zawsze biegła trasa. W tym roku więcej kółek robimy tutaj na terenie Starego Miasta, Sienkiewicza, Mickiewicza i później wybiegamy przy rondzie nad Wisłą i potem już stałą trasą przez most do Rulewa, przez grupę.
Popularyzacja biegania, promocja Grudziądza przez sport. Wydaje mi się, że bardzo dobrze nam to wychodzi. Mamy tutaj dużą grupę osób spoza Grudziądza, około 100-120 osób to są grudziądzanie na te 400, więc 300 osób to są mieszkańcy innych miast. A nasz nadrzędny cel to jest właśnie kultywowanie pamięci o Bronisławie Malinowskim.
Kolega Wiktor namówił mnie na start, bo mówił, że impreza jest zorganizowana z pierwsza klasa.
Nie można bez tego żyć. Potem mówię, chcę wrócić za rok do Grudziądza, nie? Bo jest fajnie. No i to nakręca.
Fajna trasa, często malownicze są tereny tam, te wioskowe. No i przebieganie przez most tutaj grudziądzki na Wiśle, urok ma swój.
Lubię swoje jakieś granice przekraczać. Dzisiaj nie było jakiegoś wielkiego szału, ale zadowolony jestem, że dobiegłem, bo trasa nie była łatwa.
Trasa jest wymagająca, ale ciekawa, historyczna, która niesie wiele wartości poza typowo sportowych i przede wszystkim daje takie chyba, tak mnie się przynajmniej to wydaje, poczucie zdecydowanie większego spełnienia niż przebiegnięcie trasy bez historii. To jest to właśnie, co tworzy to miejsce, to jest ta wyjątkowość, która pozwala nam połączyć się z historią polskiej lekkiej atletyki.
Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj.
Przez zabawę i naukę, tak, do głowy. Dzieciaki, te, które dzisiaj przyszły, można powiedzieć, wypełniły swoją misję, spełniły się na medal.
Poruszymy takie tematy jak ojczyzna, wolność, bohaterstwo, no takie najważniejsze dla Polaków.
Oto dzisiaj przypada 231. rocznica uchwalenia ustawy rządowej z 3 maja 1791 roku. Z dzisiejszej perspektywy pewne sprawy wydają się oczywiste. Jednak dzieje się tak za przyczyną tych wielkich ludzi przeszłości, którzy mieli dość odwagi, by przestarzałym strukturom rzucić wyzwanie. Zabiegając o dobro Rzeczpospolitej, zawsze starajmy się, by wpierw panowała w niej praworządność i by rządzona była rozumnie i sprawiedliwie. Tylko w ten sposób zapewnimy jej konieczny rozwój, tylko tak uczynimy ją dobrym miejscem do życia dla nas wszystkich.
Przyszło nam obchodzić dzisiejsze święto w czasie szczególnym. Za naszą wschodnią granicą trwa konflikt. Rosja, która jest kontynuatorem tej Rosji, która spowodowała nasze problemy w przeszłości.
Na koniec wracamy do cyklicznych spotkań z prezydentem. Tym razem Maciej Glamowski odwiedził mieszkańców Mniszka.
To już jest kolejne spotkanie, to już jest trzecie spotkanie. Przypomnę, że wcześniej się odbyło na osiedlu Rządz, na osiedlu Strzemięcin, teraz Mniszek, ale już w maju ruszamy ze spotkaniami na osiedlu Lotnisko i na Kawalerii Polskiej. Warto robić tego typu spotkania, bo każde spotkanie jest konstruktywne. Wielu mieszkańców wnosi bardzo ciekawe pomysły, drobne pomysły, drobne sprawy, które są bardzo ważne z punktu widzenia danego osiedla, danej ulicy. Nie zawsze te sprawy są widoczne gdzieś tam z ratusza, dlatego taki kontakt bezpośredni z mieszkańcami znaczy każdej dzielnicy jest bardzo, bardzo cenny, a w tej chwili już mamy czasy takie popandemiczne, więc wróciłem do tego typu spotkań.
Obiecał pan, że na ulicy Mazurskiej od numeru 8 do Alei Sportowców w ramach remontu będzie w końcu położony chodnik. Od 70 lat chodnika tam nie ma.
Panie Prezydencie, Szanowni Państwo, rzeczywiście budynki mają różne struktury własnościowe i w związku z tym, że Że jest to nie do końca nasz teren, trudno nam się też jakby ponosić nakłady na część działek, która do nas nie należy. Niemniej zwrócimy uwagę tutaj na to, o czym Pani mówi, weźmiemy to pod rozwagę, bo no, akurat struktura własnościowa tej nieruchomości jest taka, że ten chodnik nie leży w obrębie tutaj nieruchomości.
Chodzi mi o garaże przy Gieremskiego. Tam jest dosyć dużo garaży, tam jest tak okropna droga, tam jest elektrobud, rozjeżdżają, my samochodami naszymi jeździmy, to wiadomo, lekkie, a tam jak jedzie 10-tonowy, to co on robi, co on robi? Tam się nic w kierunku nie robi. I tak chodzi tylko o to, żeby przynajmniej dwa razy do roku przejechać kolczatką lub czymś, żeby to wyrównać.
Jest gro takich dróg, ścieżek, przejść, tutaj między innymi też dojazd do tych garaży, no, który generalnie jest własnością gminy Miasto Grudziądz, natomiast nie jest zarządzany przez ZDM. I my te środki, no tutaj pan prezydent próbuje w jakiś sposób też planować. Z tego co wiem, to tam jest chyba z 50, ponad 50 osób, więc jakbyście się <laughs> panowie, państwo trochę skrzyknęli, to może by się udało w ramach tego budżetu obywatelskiego również jakieś pieniążki zdobyć.
Mieszkam blisko 40 lat na tej Tatrzańskiej. Z początku ja i moi sąsiedzi byliśmy cierpliwi, ale ostatnio wszystkie naokoło ulice, mniej może takie popularne, mają kostki wyłożone, jest ładnie, a nas to tak traktują, jesteśmy bardzo źle potraktowani.
Mamy bardzo dużo potrzeb, jeżeli chodzi o miasto, realizacji dróg osiedlowych. Dróg osiedlowych, na które nie możemy zdobyć dofinansowania zewnętrznego. I to trzeba jasno sobie powiedzieć, od wielu, wielu lat po raz pierwszy ruszył program budowy dróg osiedlowych. Jeżeli rzeczywiście ta infrastruktura nie wymaga modernizacji czy zmiany, no to jest zdecydowanie niższa wartość. Więc to, co mogę Państwu zagwarantować, jeżeli tylko środki w budżecie się znajdą, a jeżeli radni zagłosują za zmianami w budżecie, wprowadzeniem takiej czy innej inwestycji drogowej, no to oczywiście to zrealizujemy. W tej chwili i tak realizujemy rekordową liczbę inwestycji polegających na modernizacji no, tej infrastruktury drogowej. Czy autobus linii numer 11 będzie kursował cały rok?
Na razie planujemy kursowanie do września jako linia sezonowa zapewniająca dojazd do ulicy Miłoleśnej na działki.
Czy jest możliwość poprowadzenia linii tramwajowej z Rządza do Mniszka? Otóż są takie plany, może nie do samego Mniszka, do Mniszka, tylko że po drugiej stronie jakby torów. To jest w planach taka budowa czy rozbudowa sieci tramwajowej w kierunku Mniszka. To jest zaplanowane planistycznie. To nawet dzisiaj jak Państwo pojedziecie tą nową drogą, która została wybudowana, jest taki szeroki pas pozostawiony. To właśnie tam teoretycznie powinien w przyszłości jechać tramwaj. Zresztą to samo jest wzdłuż ulicy Konstytucji 3 Maja, tam gdzie dzisiaj jest pętla. I pętla koło państwa, po przeciwnej stronie torów jest też taki pozostawiona duża parcela i tam też no, zgodnie z planami powinna w przyszłości być wybudowana linia tramwajowa do Mniszka, która ma obsłużyć tą taką część przemysłową, a dla państwa być też takim punktem przesiadkowym po drugiej stronie.
Już niedługo urodziny Grudziądza. Za 2 tygodnie zdradzimy Wam, jakie atrakcje przygotowano z tej okazji. Do zobaczenia.